Dzień dobry, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Znowu Jawor. Dzisiaj jest ze mną Alex oraz Zukoll i będziemy reagować na najstraszniejsze atrakcje turystyczne.
Byliśmy na kole ostatnio.
To nie są straszne atrakcje, wiesz, myślę, że tutaj będą dużo gorsze.
Ale wydaje mi się, że ogólnie dla was, przede wszystkim dla Pawła, było to straszne przeżycie.
Tak, no dla mnie roller coaster już jest strasznym przeżyciem. No tutaj ewidentnie będą grubsze rzeczy. Zresztą oglądajcie do końca, żeby się przekonać, zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu. Zapraszam na nasze Instagramy. Zaczynamy.
Tor przeszkód w powietrzu?
Tor przeszkód w powietrzu, tak. O, ja pierdzielę!
Ja myślałam, że on spada.
Nie!
Serio, nie, nie to jest taka, ty, taka tyrolka.
Czy to jest taka tyrolka?
Słuchajcie, nie dość, że to jesteś na tej tyrolce, to jeszcze płyniesz statkiem i są fale.
I jeszcze widzisz tą wodę pod sobą, a ta woda.
Dramat.
I w ogóle ta piosenka, nienawidzę tej piosenki. Ta piosenka jest zawsze do każdej takiej wodnej rzeczy.
Tak. Ta muzyka w ogóle, no nie wiem, dałbyś tam foczkę taką słodką, to już, już by się zrobiło tak trochę strasznie, nie?
Tak, tak.
Plus przecież jak, jakbyś teraz tam wpadł, to w odległości tych kilku metrów od statku człowieka wciąga, nie?
Wciąga, ale nawet wiesz, statek odpłynie, to, to jest koniec.
No tak, no oni nie zauważą.
Musisz... No.
Ja nigdy w życiu bym nie poszła na coś takiego, a to jest pierwsza atrakcja.
Nie ma. Atrakcja.
<laughs> No właśnie, atrakcja. Ale poczekaj, oni są podwieszeni.
Jak oni wiszą w ogóle, patrz, głową do dołu.
To ich wciąga teraz do góry dopiero. Nie, okej.
Tak, w sensie oni spadają i się huśtają, czy taka huśtawka chyba to jest.
Nie. Huśtawka.
I musisz tam się
Nie.
No dobra, zobaczmy co...
spuścić. Huśtawka!
To jest huśtawka!
Huśtawka.
Ale ten rudy jest niewzruszony.
No serio, w ogóle.
Ja, ja nie wiem, dla mnie zjazda z rollercoasteru to już jest hardcore, a co dopiero taki spadek.
Znaczy powiem tak, ja bym prędzej poszedł na coś takiego niż na bungee.
Też, plus jeden.
Nie masz pionowego spadku w dół, ja nienawidzę spadku w dół, więc dla mnie to jest mniej straszne niż bungee ogólnie.
No tak, no. Ale na taką tyrolkę też nie pójdziesz.
Poszedłbym.
Bałeś się, miałeś kilka opcji i nie poszedłeś.
No bo nie musiałem, ale poszedłbym, nie?
<laughs> I dla mnie najgorsze jest chyba to,
Jakby wiesz. A i ty jeszcze musisz się złapać nagle, tak jak Paweł.
<laughs> Jak się nie złapiesz, to nie ma opcji, to, to, to się bujasz cały czas, w nieskończoność.
i dla mnie przerażające jest to, że lecisz, lecisz, lecisz i jesteś coraz bliżej wszystkiego na dole, że jakby boisz się, że walniesz w to.
Ej, racja.
Uderzysz w tą ziemię, że to źle wyliczyli czy coś.
No, szczególnie przy pierwszym.
Kojarzycie te filmy, jak są ludzie wystrzeliwani na tych takich, nie wiem, też na takich ala rollercoasterach i oni po prostu tracą przytomność? To ja bym był
Tak.
Tak.
tutaj.
Zobaczmy, czy stracilibyśmy przytomność na kolejnej atrakcji.
Ja pierdzielę. Czemu wszystko jest na statkach?
Na to mógłbym wsiąść. Bo się tylko huśtasz.
Ja bym nie wzięła.
Jakby tylko huśtawka na, poza statek.
Ja bym mogła wsiąść, gdyby tam była tak, tak bardzo płytko i piękna niebieska woda.
Ja mam...
Ale tam na pewno są jakieś rekiny w, w środku. Najgorsze jest to, że to jest na wysokości. Zawsze jest ta opcja, że spadniesz, albo coś się zepsuje i spadniesz. I wtedy rekiny cię zjedzą, płaszczki cię zaatakują.
Jak dla mnie plus jest taki, że ja i tak mam daleko do takich atrakcji, bo zbyt szybko nie przypłynę się statkiem. Ja wiesz.
Ogarniemy to.
<laughs> Mm-mm.
<laughs>
Mm-mm. Nie ma opcji.
Na to bym chyba najszybciej z tych wszystkich rzeczy poszła jak na razie.
Znaczy, ja bym poszedł i stanął obok na tej górze i popatrzył na ten piękny widok, bo widok jest przerąbanie dobry,
Pogrzało cię?
Piękny, no.
ale nie, ja bym nie wszedł na ten most.
Nie no, masz tutaj te rurki, jesteś przypięty i masz coś pod nogami.
I masz nogi tak miękkie, no
Tak, ty nie, nie kontrolujesz tych
Nie, to wydaje
nie, nie zrobisz tego
nóg.
mi się, wydaje mi się, że to jest tak, jakbyś był w parku linowym.
kroku, nie ma opcji.
Nie, no to ja jak widzę taki most, to pamiętam tylko tą scenę Shreka.
Shreka?
Jak oni uratowali Fionę, ten most nagle się zaczął, wiesz, zarwał się, nie?
Tak.
I spadł.
My byśmy musieli być jak Shrek i osioł, że Ty idziesz tyłem i ty nie wiesz, co się dzieje i ja bym cię po prostu pchała.
Tak, ja bym był osłem. No, hardcore.
Ale widoczki tu były piękne. O, na to bym już nie poszła.
O, no ta to bym nie wszedł. Po pierwsze, dla mnie niesamowite jest to, że ktoś w ogóle przeszedł i to wbił. I właśnie druga sprawa jest taka, że dalej to robił jakiś człowiek, nie skontrolował tych głazów, bo nie miał jak i ten głaz w każdej chwili może się zawalić.
Kolejna sprawa, ktoś tam musiał wejść, żeby najpierw założyć zabezpieczenie, żeby nie spaść. Ta pierwsza osoba, która tam była, była niezabezpieczona.
Jak są czasami te takie noclegi, nad przepaścią jesteś.
Widziałem, łóżko.
To też jest przerażające dla mnie. Kurczę, to jest takie... Po co ryzykować tak swoje życie? Ja nie rozumiem.
Ja w ogóle też byłem na Maderze i tam jest jakby podobny case. Madera w ogóle słynie z takich ścieżek, gdzie są wodospady i to też ktoś musiał zrobić, a część z tych ścieżek jest taka, a i, i ty chodzisz bez zabezpieczeń, co nie? Bo to jest jakby twoja wolna wola, że tam idziesz. I ja tam poszedłem, byłem trochę głupi. Taki, nie wiem, kawałek betonu albo jakiś skał, tu jest przepaść w dół i ty idziesz tutaj. No to ja całą tą drogę, czyli te pięć kilometrów szedłem tak.
Ja nie mogę.
Ej, ale widzieliście, tam to, tam było napisane, że to trwa trzy godziny, taka trasa. Ja bym tam siedziała trzy dni. O, widzicie? I to jest jeszcze gorsze niż tamto, bo tu idziesz po linie.
No tylko tu chociaż wpadniesz do wody i nie jest aż tak wysoko.
A, okej.
To jest ten sam szlak, czyli my widzieliśmy poprzednio ten sam szlak, no.
No i, we, i to, ten szlak jest spoko.
No ale to jest część tego szlaku.
No to tak, to to jest lepsze.
No to na to bym poszła, resztę bym, wróciłabym i resztę, na resztę bym nie poszła.
To to była część tego szlaku po prostu.
Wspinaczka na Kalavantin Durg, Indie.
Jaka mgła w ogóle.
I jeszcze mokro jak jest.
Ruiny w Indiach.
Mokro i stromo i ciasno.
Na szczycie gór schodami na krawędzi
To jest śmierć, to jest po prostu śmierć.
No.
trzymetrowej przepaści.
Patrz, i tam idziesz bez zabezpieczenia.
Nie jest to trasa
Jaki, jaki wiatr, jaki wiatr.
Miałeś takie coś na Maderze?
lub tysiąców prędkości.
Tak, to tak mniej więcej wyglądało.
Wow, no mocne, mocne.
Obyś ty nie był taką osobą.
czterdziestometrowa drabina znajduje się siedemset metrów nad ziemią.
siedemset metrów nad ziemią wchodzisz czterdzieści metrów drabiną w powietrzu.
To jest, są schody do nieba, bo jak tam się spierdzielisz, to już nie żyjesz.
Ja się boję wchodzić po normalnej drabinie, co dopiero po takiej.
I to chyba podsumowuje wszystko.
Nagrodą za pokonanie znajdujących się siedemset metrów nad ziemią schodów jest wspaniały widok na Alpy.
Myślałem, że jakaś nagroda będzie, że wiesz, dziesięć tysięcy
No, że dziesięć tysięcy ci dają.
Serio.
złotych.
Ja Alpy widziałem z góry, jak wjeżdżaliśmy kolejką taką na narty. No i, ty, i tyle mi wystarczy.
I to wystarczy.
My widzieliśmy z samolotu.
Fajny widok.
Tak.
Też nam wystarczy.
Pojęcie niebezpiecznej drogi w wydaniu europejskim oznacza zazwyczaj
I gdzie tu jest droga niby?
Chyba tu?
wąski i kręty pasek kiepskiego asfaltu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jedna z
A to jest droga samochodowa, to jest asfalt.
To jest samochodowa. Patrz, normalnie auta tu jeżdżą.
Road to prawie sto kilometrów.
Ej, ale widziałam kiedyś reklamę Range Rovera i Range Rover nie podjeżdża po coś takiego. Gdybym miała Range Rovera, to bym pojechała.
To nie wiem, czy to nie jest jakiś stary Jeep albo stary Range Rover.
Zboczy i konieczność
Mm.
No na pewno, to nie pojedziesz ze swoim autem tam.
przejechania przez ogromny wodospad.
Ty, ja się boję, jak na drodze jest kałuża, że tam, wiesz, jest jakaś dziura i omijam tutaj, nie?
Tak, albo w poślizg wpadniesz, a to znowu.
A, a tu po prostu rzeką płyń, płyniesz, jedziesz.
Pękający szklany most w Chinach.
Pękający? On powiedział pękający?
Powiedział pękający.
Jeden z fragmentów tego mostu jest zawieszony około dwieście trzydzieści metrów nad przepaścią. Szlak spacerowy jest zawieszony wysoko w górach i jest cały.
Jak to wygląda mocarnie.
Jak gdyby spacer po takim moście nie był wystarczającą atrakcją, Chińczycy postanowili urozmaicić ją o dodatkowe efekty specjalne pękającego pod ich stopami szkła.
Rozumiesz to, że ty jeszcze się wywracasz wtedy, jaka to musi być...
Panika, jak, jak, jak serce w ogóle musi nawalać, co
Tak.
No.
nie?
I mimo, że idziesz tam z tą świadomością, że jest ten hologram, to i tak jak to się dzieje, to masz taką dokładnie reakcję. Sam twój organizm po prostu robi taką reakcję.
Internauci sugerują, że atrakcja może okazać się wyjątkowo niebezpieczna dla na przykład osób, ze słabym sercem.
No, to prawda.
No to fakt.
No, my mieliśmy okazję być na takich kilku atrakcjach, gdzie był szklany most, czy tam szklane przejście.
No ale to było, wiecie, w stosunku do tego to był pikuś, nie?
No tak, tak, tak. Ale my już wtedy byliśmy przerażeni, co dopiero na takim moście, nie?
Ja w galerii, kurde, w Singapurze się bałem przyjść szklanym mostem.
No, no my byliśmy przecież razem, nie?
No tak, trzydzieści metrów nad ziemią.
Ale w Dubaju też byliśmy, to też nie poszliśmy. Nie, to przerażające, że masz tą przepaść pod, pod sobą.
Chile. W tym miejscu jest dostępna pewna dość niecodzienna oferta turystyczna.
A co jak to wybuchnie nagle?
Absolutnie nie dla osób o słabych nerwach.
Weź zapomnij w ogóle.
Możesz wskoczyć do aktywnego wulkanu.
Co jak jeszcze, wiesz, jeszcze jak skaczesz z bungee, masz przypięte te szelki, coś się odpukać stanie, to spadasz na tą poduchę.
I jeszcze wul...
Fajne, zobacz, cieszą się, zobacz.
Wiecie, wulkan czasami strzela, nie? I strzeli ci w tą linę.
Ej, w sumie racja, bo tam są nawet też te, też te gazy, które się po prostu uwalniają, nie?
Tak.
I to chyba, no, to chyba nie jest do oddychania.
Przekminione jakoś to muszą mieć, albo gruby papier jest, który podpisujesz, że skaczesz na własną odpowiedzialność, czy coś takiego.
Ogólnie zawsze chyba bungee podpisujesz.
Tak, podpisujesz na bungee.
Bungee samo w sobie jest straszne, a to, to w ogóle jest jakiś inny level.
To jest
To jest po prostu...
inny wymiar.
Mm-mm.
I walk in China is crazy.
Ej, czekaj, co jest pod nią?
Welcome to the Dream Official
Nic.
Mgła i woda, mgła i woda.
theme park in the
Nie no, przerąbane.
To jeśli tutaj jeszcze jest, nie wiem, powiedzmy dwa trzy metry z dołu woda, to jeszcze w miarę luz.
Nie, stary, to było z dwieście metrów.
To zero luzu w takim razie.
O, widziałam to.
A.
Edgewalk?
No to jest mocne w ogóle, że na tych edgewalkach jeszcze oni mówią wychyl się, wychyl się
No.
Tak.
i się tak wychylasz. A, to widziałem.
To też widziałem, no.
To byliśmy.
Byliśmy na tym.
Byliście na tym?
Znaczy,
Jechaliście?
Znaczy nie.
A, <laughs>
baliśmy się
<laughs>
okej.
zjechać, ale to nie jest aż tak straszne. W stosunku do wszystkiego, co było tutaj, to jest gigalightowe, to jest po prostu taka krótka zjeżdżalnia z pięciometrowa i to tyle.
Mhm. No.
No mimo wszystko baliśmy się wejść tam. No bo patrz, no bo to tak wygląda, ogólnie wygląda to przerażająco w środku.
No, wygląda mega strasznie. Ale też plus jest taki, że to jest pięć sekund i koniec, a cała reszta to, wiecie, nie? To są minuty, godziny.
No tak to wygląda z tej perspektywy właśnie, no takie króciutkie to.
No.
Ale co powiesz na zrobienie tego samego, tylko że z wulkanu? Co prawda, ludzie, którzy
A, widziałem to.
Ej, to już nie jest straszne, to jest głupie.
To jest głupie. Też uważam, że to jest głupie, o to chciałem powiedzieć.
Tak.
No.
Zjedz na snowboardzie, przecież to, to masz śnieg
Serio.
No.
tylko wokół, a mimo wszystko jest bezpieczniejsze.
I tak łatwo jest się połamać na, na snowboardzie, a jest o wiele bardziej bezpiecznie niż tutaj, nie?
Tak, jeszcze na aktywnym wulkanie.
Lot w stanie nieważkości.
A, to jest to, na czym Freeze był, nie?
Rezi też był, no.
Rezi też na tym był.
Ej, to jest super, to bym zrobił.
Tylko ten samolot de facto lata tak, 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 wiesz o tym, nie? Że to tak działa, że tu samolot jakby przez to, że robi takie akrobacje, plus przez to, że to jest tak zbudowane, to to wszystko powoduje zaburzenia grawitacji, że jakby tej grawitacji nie ma prawie.
Mhm. No, no, no. Mhm.
I jestem ciekaw właśnie, jak to czuć.
Okej.
Czy czuć, że ten samolot leci góra, dół, góra, dół, ale to faktycznie ten samolot lata.
No.
To nie jest to, że
Mi się szczerze wydaje, że nie, no bo oni, po nich nie widać jakby, wiesz.
po nich nie widać, no.
Zrobiłbym to.
Może to jest tak zrobione, ale mimo wszystko świadomość, że samolot spada, dla mnie jest przerażające, ja bym nie...
Że wiesz, że jesteś w samolocie, który robi akrobacje i może się...
A mi się wydaje, że w tamtym momen- w tym momencie, jak się, jak się, jak się nie czuło nigdy właśnie braku grawitacji, to w tym momencie nie, myśl, nie myślisz o tym, że ten samolot leci góra, dół, góra, dół, tylko po prostu jesteś zajarana, że nie ma tej grawitacji i po prostu się
Nie myślisz o tym.
Ale myślisz o tym przed i ja bym już nie wsiadła do tego samolotu.
unosisz.
Okej, no ciekawe, ale to jest ciekawa atrakcja. Uważam, że to jest w ogóle najciekawsza z tych wszystkich atrakcji.
Tak.
Fajnie ona kończy ten film, bo to już by było na tyle, moi kochani. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się niebawem. Pa, pa, cześć.
Cześć!
Pa, pa.